Siemano, witam wszystkich na naszym kolejnym herosowym rozruchu. Zaczynamy piętnaście minut rozruchu. Chodzimy. Biegniemy sobie. Delikatny truchcik. I dodajemy krążenie robimy przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha. I w tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Biegniemy dalej. I teraz na sygnał hop, dwa razy kolana do klatki piersiowej. Tak, biegniemy. Hop. Dobrze, biegniemy dalej. Hop. Truchtamy. Hop. Dobrze, biegniemy. I naprzemiennie raz prawą, raz lewą ręką sięgam sobie hop o matę. Tak. Hop. I wracam, biegniemy dalej. Tak. Na sygnał. Gotowi? Hop. Raz prawa, raz lewa. Hop. Obszerny ruch. Hop. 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 I dobrze. Stoimy sobie. Skręty. Prawa, lewa strona. Patrzymy za ręką. Lecimy. Chodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha. Ekstra. I teraz patrzymy za ręką do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. I teraz patrzymy sobie dół, góra, e, skłony. Głęboko tutaj dotykamy maty i wyprost. Patrzymy się za siebie rękoma. Chodzimy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak jest, super. I teraz dziesięć razy odwodzimy sobie kolanko w prawą stronę, na zewnątrz.
Lecimy. Chodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, staramy się utrzymać równowagę i następnie do środka w lewo, hop również prawą nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha. I zmieniamy nóżkę, stajemy na prawej i prawą, lewą nóżką hop tutaj do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, hop. I dziesięć. Super. I teraz kolana do środka dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha. I na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Razem pięć prawa, pięć lewa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Super. Siadamy sobie już na macie. Nogi podciągnięte. Zaczynamy od skrętu skłonów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Doskonale. I nakryweczki. dziesięć nakrywek do rozkroków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Doskonale. Dogrzewamy sobie nadgarstki. Lewo uszy, nos, głowa przód, mocno. Na boki, hop, prawa, lewa strona. I co? Wstajemy do góry. Jesteśmy już rozgrzani.
Przechodzimy sobie dzisiaj trochę judo na naszym rozruchu. Zaczniemy sobie od e, Dashi Barai, prawa, lewa strona, dwadzieścia razy, dwie serie po dziesięć, gotowi. Chodź, tak, mocno tutaj hop. Zaznaczamy pracę rękoma. Jeżeli robię na prawą stronę, prawa ręka trzyma kołnierz, lewa ręka, wycinamy i potem zmiana. Potem lewa noga, kiedy wycina, lewa ręka trzyma kołnierz, prawa ręka hop i wycinam dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i druga seria. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze, mamy to. Przechodzimy do Ouchigari, czyli prawa środek, lewa podchodzi i prawa robi duże koło i lewa, lewa z przodu, prawa podchodzi i lewa duży okręg. I na zmianę, raz na prawo, raz na lewo. Chodźmy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super, pierwsza seria za nami. Zaczynamy drugą. Chodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze, mamy to jeszcze technika obrotowa, czyli ippon seoinage, dziesięć prawo, dziesięć lewo, żeby się dogrzać na prawo. Prawa podchodzi, lewa za krok i pełen obrót do przeciwnika. I lewa proporcjonalnie zaczyna lewa, prawa i wejście. Chodzimy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy dziesięć. Raz prawa strona, raz lewa. Druga seria. Chodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze, mamy to. Teraz siłownia, to co lubicie najbardziej. Zaczniemy sobie. Będą dwie serie po Ćwi, różne ćwiczenia wykonywane dziesięć razy w dwóch, trzech seriach. Zaraz Wam dokładnie opiszę. Zaczynamy. Pierwsza seria. Pokazuję ćwicz, ćwiczonka. Każde będziemy wykonywać dziesięć razy. Pierwsze, klasyczna pompka. I jak i tutaj yy, prostujemy ręce. Następne ćwiczenie. Scyzoryki. Tak jest. I trzecie to pajacyki. dziesięć razy wykonujemy takich serii. trzy na zmianę. Gotowi? Chodzimy. Zaczynamy od pompek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Scyzoryki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wstajemy do góry i, i tutaj wykonujemy teraz oczywiście pajacyki. Przód, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szybko idzie, pompeczki. Druga seria. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha. Scyzoryki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Doskonale. I łapki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy małpy, mamy pajacyki za nami. Trzecia seria pompek. Chodź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Scyzoryki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha. I pajac. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Ostatnia seria przed nami, czyli ćwicz ćwiczonka. W trzech seriach wykonywane tylko pięć razy.
I to jest seria, na której bardzo mocno będą pracować nasze ręce. Pierwsze ćwiczonko to japońskie pompki, czyli wjazdy. Tak jest, tu na przedramiona mocno. Drugie ćwiczenie bardzo podobne. Hop, czyli pompka do przodu i powrót tutaj mocno bioderka do tyłu. Tak jak najmocniej do tyłu i znowu pompka, hop, nogi szeroko. Tak i trzecie ćwiczonko, podpór na przedramiona. Raz, tak, to jest raz, obie dłonie muszą być na macie i powrót to jest raz, jest tego sporo, ale to jest końcówka, więc lecimy najpierw japońskie pompki. Pięć razy gotowi? Chodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Doskonale. Zmienię teraz ustawienie i nasze pompki z potem wyrzutem bioder do tyłu. Gotowi? Chodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Doskonale. I ostatnie to podpór i przejście na przedramiona i, i kolejnie podpór. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przypominam, musimy przejść prawą i lewą ręką na przedramiona, żeby było zaliczone, tak? Żeby tutaj było pierwsze powtórzenie. No to co? Lecimy z drugą serią. Nasze japońskie pompki. Lecimy. Wjazdy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Doskonale. Można sobie rozluźnić ręce. I teraz pompka, nogi szeroko i biodra idą do tyłu. Chodźmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Doskonale. I przejście na przedramiona i powrót już do podporu. Gotowi? Chodzimy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Rozluźniamy ręce. Pewno boli, piecze, ale damy radę. I ostatnia, trzecia seria. Zaczynamy od wiosła. Ręce rozstawione na szerokość barków. Przejście naprzód i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Rozluźniamy ręce. I nasza pompka i wyrzut bioderek do tyłu. Chodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Doskonale. Rozluźniamy ręce i przejście na przedramiona i powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Mamy to. To tyle na dzisiaj. Widzimy się o siedemnastej na live'ie. Przypominam, Herosowy rozruch. Poniedziałek, środa i piątek o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia.